Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z BackPack Battles. W dzisiejszym odcinku chciałbym sobie pójść takim standardowym OP buildem z kiedyś, czyli właśnie Bloodthorn. Zobaczymy sobie, jak on teraz śmiga, jak w tym nowym patchu, w tym nowym jakby systemie, można powiedzieć, w tych nowych tutaj, po prostu z tą większą ilością itemów będzie nam działał ten nasz piękny buildzik. Dawno go nie robiłem, szczerze mówiąc, więc możemy sobie to przetestować. Jestem dosyć bardzo, szczerze mówiąc, ciekawy. Oczywiście zapraszam do łapkowania, subskrybowania tego kanału, jeżeli wam się będzie podobał odcinek. Zachęcam gorąco. Piggy Bank też sobie wezmę, jak najbardziej pod sustain. W sensie nie pod sustain, tylko pod dodatkowy goldzik, to jest bardzo przyjemne. Tutaj w teorii powinniśmy, chociaż zobaczymy, jak ten broom będzie uderzał. Jeżeli on będzie krytował, no to szybciej uderzy, prawda? Szybciej uderzy, niestety. Ale zdarza się to jak najbardziej czasami. Tak trzeba tutaj grać niestety. I liczyć na to, że będzie lepiej, no. Możemy sobie zrobić coś takiego. Dodatkowo. Tak? Czy... Nie, nie możemy. Kurde, no dobra. To sobie zostawmy to tak, jak jest. Nic się z tym nie stanie. De facto Lucky Clover pod Piggy Bank. Spoko. Spoko, spoko opcja. Okej, gramy na Hammer. Jestem ciekawy, czy posiadając dwa Wooden Sword jesteśmy w stanie wygrać ten pojedynek. Okej. No jednak sam Hammer to troszeczkę za mało, więc cieszy mnie to niezmiernie. Lucky Clover sobie oczywiście dorzucamy. Jeden karocik też spoko opcja, jak najbardziej. Ale my oczywiście szukamy Gloves of Haste. Można sobie zarezerwować ten Waystone tak samo. Póki co. Nie wiem, czy kolejnego Piggy Banka pod piękny income sobie zostawimy. Może być, jak najbardziej. Okej. Tutaj ewidentnie przeciwnik jest silniejszy od nas ze względu na to, że posiada mocniejsze te bronie, ale może jakimś cudem? Niekoniecznie. No, zdarza się jak najbardziej. Mana Orbik, wszystko spoko. Szkoda, że ten Mana Orb, w sensie tego Mana Orba dostajemy wtedy, kiedy jakby no nie jest to nam turbo potrzebne. No ale jak to się mówi, jest jak jest, prawda? Okej, my byśmy chcieli.
Jakoś to wykombinować, żeby było dobrze, ale jak my to chcemy zrobić? Żeby zrobić tak, to rzućmy sobie oczywiście kolejnego Wellstone'a. Ja sobie to zablokuję. Wydaje mi się, że nie ma sensu póki co inwestować w tego Wellstone'a. W sensie, żeby łączyć tą broń. Bo będziemy chcieli zagrać pod Bloodthorna, który będzie grał. A tego torcha możemy sobie zrobić za złotóweczkę, czemu nie? I powoli sobie szukamy jednak tych naszych pięknych Hungry Blade'a i Thorn Whipe'a. Ja ostatnio to w ogóle rzadko dostaję tego Thorn Whipe'a i Hungry Blade'a. Więc może być ciężko w końcu złożyć ten deck w miarę szybko. Fajny kryt na start. Tutaj tak samo, kurczę, to nieźle krytuje. Ale to trzeba przyznać, że early game'owe dwa Wooden Swordy z Wellstone'ami to jest bardzo dobre rozwiązanie właśnie na early game. Więc na pewno trzeba się cieszyć. Ok, ja już tu widzę, że możemy sobie wrzucić bananki. Jak najbardziej. Box of Riches. Chyba niekoniecznie. Okej. Kolejny ten. Ja sobie zobaczę, czy dobrze pamiętam. Tak, dobrze pamiętam, więc ja sobie to zarezerwuję. Use to gain and two, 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 two. Tak. To sobie zarezerwuję Blood Amulet, może zrobimy jakiegoś cześcika ulepszonego. Chest plate'a. Dobrze, póki co. Okej, on ma bardzo duży sustain, ale wydaje mi się, że my mamy większy ze względu na te rękawice. Dokładnie tak, bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy. Niezmiernie mnie to cieszy, tylko jest jedna kwestia. Kwestia następująca. Że fajnie byłoby dostawać już powolutku, powolutku, bo nie jakoś turbo szybko, ale powolutku dostawać te nasze części do tego naszego Bloodthorna pięknego. No ale no nic, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, prawda? Więc gramy tym, czym mamy i liczymy na to, że się gdzieś utrzymamy, nie będziemy raczej przegrywać tych rozgrywek. Tutaj o dziwo ten sustain i te dwa mieczyki jeszcze dają radę, więc fajnie. I tutaj tak nawet na spokojnie to wyszło. Bardzo mnie to cieszy, muszę przyznać. Okej, dobra. Wchodzi Hungry Blade w ogóle na promce. Acorn Collar też jest super, to trzeba przyznać. Oczywiście podmieniamy sobie póki co. Tego Wooden Sworda możemy sprzedać. I ja bym tak w tym wypadku to zostawił, tak jak jest. Nie zmieniał to, nic nie ruszał. Szukamy oczywiście Pestilence Flask. Nie bardzo. Blood Amulet kolejny, super sprawa. I teraz już się zastanawiam, czy nie zrobić coś takiego. Wydaje się to dosyć. Aha, oczywiście jeszcze tutaj, bo bym się zapomniał. Bardzo, bardzo istotne, bardzo pomocne na pewno. No bo tutaj chcemy, żeby Na pewno Spiked Shield, aczkolwiek moglibyśmy zrobić coś konkretnie. Tylko właśnie. Możemy zrobić coś takiego. Zrobić tak, tak. To sobie dać na dół. Wrzucić to tutaj, bo ten torch o wiele sensowniejszy jest od marchewki, ze względu na to, że my no nie dobijamy za bardzo tych 5 laka, więc no to troszeczkę useless jest. I coś takiego sobie zróbmy póki co, to sobie zarezerwujmy, zostawmy. Nam się nie śpieszy, wydaje mi się oczywiście, że ten build jest póki co na tyle solidny, że powinno nam się dobrze to śmigać. Okej. No on bije 4,13, więc to jest bardzo losowe, aczkolwiek na tyle szybko uderzamy, że w miarę przyjemnie to się udaje tutaj ograć. I teraz dobre pytanie, co byśmy chcieli? Na pewno nie Piercing Arrow, ze względu na to, że my za bardzo nie mamy opcji na... W sensie gramy pod jedną broń, więc troszeczkę szkoda tracić te dwa dodatkowe sloty na bronie. Lifebinder to jest taki klasyczny wybór. No i chyba Lifebinder. No tak mi się wydaje, że Lifebinder chyba tutaj jest najsensowniejszą opcją. I tak, możemy zrobić coś takiego. Oj, teraz pytanie, czy ja chcę ten Blood Amulet wrzucać kolejny? Kurczę, no wrzuciłbym. To jest naprawdę spoko opcja. Dobra, no i zróbmy to tak, jak jest. I szukajmy tego naszego pięknego Lucky Clover. Spoko, kurczę. Chociaż Piguś też jest fajny. Kolejny. Sobie zostawimy tego piga. Im więcej pigów, tym lepiej. Lucky Clover weźmiemy tak samo. Customer Card. Zastanówmy się w ogóle. Thorn Whip jest epickim. Więc póki co weźmiemy też sobie Leather Armor ze względu na to, że ten Blood Amulet będziemy chcieli jakoś wcisnąć i go aktywować, żeby nie stał sobie pusto, tylko zupgrade'ować go dodatkowo. Okej, zobaczmy. Jest problem następujący, że my za bardzo nie mamy jak Poisona ściągać. Zobaczymy ten nasz healing, czy on wystarczy.
Żeby go pokonać. No. Wow, udało się. Ej, kurde, naprawdę bardzo przyjemnie. Trzeba zobaczyć, ile się wyhealowaliśmy, bo zadaliśmy z Hungry Blade 129, ale tego heala 175 z wampiryzmu. O, ten wampiryzm naprawdę robi robotę i to trzeba przyznać. Okidoki. I teraz tak. To sobie bierzemy. Dorzucimy sobie na pewno tutaj, żeby przyspieszyć nam nasz ten piękny Hungry Blade. Możemy zrobić tak. Te świnki gdzieś tutaj wrzucić, żeby gdziekolwiek były. Tak naprawdę de facto. Pyry, py, py. Dobra. I coś w tym stylu zostawiamy. No, znaczy customer, pytanie, czy ja chcę sprzedawać tego Lucky Clovera, jak go kupiłem? No chyba nie bardzo, prawda? Mi się wydaje, że nie ma to sensu jakiegoś tam większego. Zróbmy tak, jak jest. Tego Leather Armora polepszmy. Niech ten Hungry Blade uderza jak najczęściej. Oj, ale tutaj burst dostaliśmy ogromny. Nie wiem, czy zdążymy. No nie zdążyliśmy, <laughs> ewidentnie nie zdążyliśmy. Niestety. Super. Teraz będziemy mieć wampirika. Bardzo jest to nam przyjemne. Na pewno im więcej tego healingu, tym lepiej dla nas. Dorzućmy tego customer carda, bo boję się, że tego Thorn Whipe'a to my nie dostaniemy chyba nigdy. O, Blood Amulet kolejny. Nie, chyba nie, chyba to już za dużo jest, szczerze mówiąc. Tego Thorn Whipe'a przydałoby się znaleźć. Tutaj mamy jakąś szansę. Nie bardzo mamy szansę. Tutaj jest 35%. Aha, ale to nie działa tak, okej. No dobra. No to skupmy się na rolce. Corrupted Crystal. Ja bym sobie dorzucił tego Corrupted Crystala. Kurczę. Teraz pytanie tak. Czy Customer Carda też bierzemy? Unique. Legendary or Godly. Okej. To my mamy z tego połączenia to będzie Godly. Fajnie, fajnie. Legendary to też. Dobra, no to sobie zarezerwujmy i liczmy na to, że w końcu ten Thorn Whip nam siądzie. Bo ileż można czekać. O, tu w ogóle jest. Kurczę, jaki bardzo mocny build. Pytanie, czy my... O, wow, ty. Deklasacja.
Szczerze mówiąc, to się... No heal fajne, ale ten Hungry Blade jak Jezus, 6 na 27. To jest bardzo losowe, ale jak to huknie, to no, to potrafi sieknąć. No i to bije co sekundę praktycznie. Okej. Dobrze, dobrze, dobrze. Tylko teraz tak. Dorzucamy sobie to, oczywiście. Chyba muszę zagrać tak. Po prostu. Oj. Hungry Blade z Hungry Blade'em i liczyć na to, że jakimś cudem za chwilę nam coś dojdzie fajnego. Heart Container jest świetny. No jest wybitny Heart Container. Ananas, no tak szczerze mówiąc, ja mógłbym go wziąć za te piggy banki, trochę się spowolnić, ale czy to ma sens? Ja mogę to zarezerwować, wstrzymać się póki co i zobaczymy na te Hungry Blade'y, jak nam to będzie śmigało wszystko. Miejmy nadzieję, że to będzie elegancko śmigało. Przetestujmy to. Pytanie, czy stamina też będzie wystarczająca. Jeżeli będzie, 4,19 to bije. Okej. Ale healnął się. Kryt jakiś? Super. Corrupted Crystal zrobił robotę teraz. Troszeczkę nas, muszę przyznać, uratował. Platinum Card jest zrobione. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Możemy to wrzucić póki co tutaj. No i co? W takim razie tak naprawdę to wypada zrobić jedno, czyli tego Heart Containera dorzucić. Jakaś rolka sportowa. Mana Orb. Nie, Mantrixa nie będziemy robić. Manthirsta, tak? Zawsze mam problem z wymową tego. Mana Thirst. Okej, Mana Thirst. Mantrest. W ogóle zawsze to czytam, nie wiem czemu. Okej, no, nieistotne. Zastanówmy się nad tym. Nie, no chyba lecimy. Heart Container bardzo przyjemnie będzie działał, to trzeba przyznać mu, że jednak jest to coś, co gdzieś tam jest pożądane w tym naszym deku, ze względu na to, że tego wampirizmu generujemy bardzo dużo, przez co jeszcze więcej obrażeń zadajemy, prawda? Póki przeciwnik gdzieś tam poisona nie będzie nakładał dużo, tym rapierem też sieka mocno, ale no udało się, okej. Było blisko ten rapier, 25, 31. Sporo.
Trzeba przyznać sporo. Ale 19 wampirizmu. 6 do 39, jaki to jest rozstrzał w ogóle, zobaczcie. No witam. Witam pana, w końcu. Doczekaliśmy się pana. Jak długo czekałem, szczerze mówiąc, na pana. Bardzo mi było przykro, że tak długo musieliśmy czekać. Ale już pan jest, więc cieszmy się. Alleluja. Oj, to też co. Okej, teraz tak. Wydaje mi się, że to jest czas, w którym te piggy banki śmieszne możemy sobie posprzedawać. Bo ja bym to chciał gdzieś tutaj włożyć póki co, okej. I w takim wypadku jakbym to poprzestawiał tutaj. Jest jakiś sens, w sensie jest sensowne miejsce, żeby to włożyć. Mogę włożyć tak, tylko że musiałbym zrobić coś takiego. To ma jakiś większy sens? Nie bardzo. Ale dobra, no zostawmy to tak jak jest, bo wiadomo, że nam się... Aha, tylko teraz tak. Chyba trzeba zrobić coś w tym stylu, w takim wypadku. Tak. Nawet tak. Dorzućmy to tutaj. Możemy przerzucić. Nawet tak. Okej. Wiem, że to nie jest jakoś turbo mocne. I z tym sobie poczekamy oczywiście, bo tu już jest wystarczająco, tak mi się wydaje, będzie wystarczająco dużo obrażeń. Poczekamy sobie tą jedną rundę. Poczekamy czy nie? Czy jest coś... No kurczę, nie za bardzo jest co sprzedać, szczerze mówiąc. Dobra, liczmy na to, że jakby to wystarczy. Ten wampirizm będzie tak sobie na spokojnie rósł. To jest bardzo przyjemne. W ogóle ten build jest strasznie przyjemny. Okej. Troszkę nam staminy brakuje. Ale bananki wlatują. Nie, no przeciwnik nie ma jak się przebić przez to. 19 wampirizmu. No patrz. <laughs> Piękna sprawa, muszę przyznać. Lecimy oczywiście survival mode. Kolejny etapik, kolejna turka. Jak najbardziej. Wrzucamy piękny Bloodthorn. I on teraz tak. Czy ja lecę na 2?
Ja mam high zużycie w tym wypadku, w tym momencie. Chyba żebym dokupił jakąś staminkę, szybciutką. Dodatkowo oczywiście. Bierzemy jak najbardziej kolejną tutaj opcję. O, dobra. Połączymy sobie tą staminę, żeby była, w sensie tego Heroic Potiona, żeby był jeszcze mocniejszy. Zastanówmy się, tu jest 2U. Tu jest super. Tylko my nie mamy z czym to połączyć, oprócz tego Spike Shielda. Jakbyśmy zrobili coś takiego. Nie bardzo mi się to widzi. Chyba że robimy tak. Co to mi da? Nic mi to nie da. A tak? Okej, okej. Dobra. Chyba jest okej, szczerze mówiąc. Tak mi się wydaje, że powinno być git. To bym w ogóle mógłbym nawet tak przerzucić, tak czy nie? Bo jakbym zrobił coś takiego, wtedy nie mam jak tego skleić. Tak, no nie mam. No nic, to zostawmy to tak jak jest. Niech będą ten jeden chociaż heart container ulepszony, no ale to i tak jest świetne. Im więcej tych heart containerów mamy, tym lepiej dla nas, szczerze mówiąc. Corrupted Crystal, czy jest sens robić Heart of Darkness? No bo on będzie ściągał dwa buffy z przeciwnika, będzie priorytetyzował? Priorytetyzował. O Jezus, nie wiem. Dajcie znać, jak się mówi. Stawiał priorytet <laughs> na regenerację, aczkolwiek jeżeli nie będzie tej regeneracji, to będzie brał inne buffy. To w teorii jest ok, ale pytanie, czy my chcemy się w to bawić, jak głównie dla nas najważniejsze jest to, bo to niby daje 1 co 3 sekundy, a to ma co 4 sekundy dwa buffy. W teorii to jest spoko. Dobra, no jedno zróbmy, może niech stracę, w razie czego to będzie na mnie, że dałem dupy. A tak to sprawdźmy to. Okej, gramy na Crossblades. Zobaczymy, jak to będzie śmigało. Okej. Ty, no i ten Crossblades nas ostro tutaj przetyrał. 33, 38. Patrzcie, i nawet to nie jest jakkolwiek zmaksymalizowane, a jednak 51, 57. Czemu tak się wydarzyło? Nie wiem. Troszkę sadgę. No ale no cóż.
To ja w tym wypadku mogę zrobić nawet coś takiego, bo ten jeden gain dużo nam nie da, a to jest zawsze spoko opcja. Cup of Resilience też jest fajne na tego bursta, żeby jednak go troszeczkę ograniczyć. Na pewno chcemy bananka tu włożyć, żeby on jednak nas... O! No tu jest rewelacja. Dobrze. Dobrze, dobrze. Panie Bobrze. Moglibyśmy zrobić coś takiego. Wtedy jakbyśmy to przerzucili tutaj, to one będą szybciej działały. To też jest super opcja. Stracimy troszeczkę na... Nie stracimy, bo przerzucimy tutaj i nie stracimy na tym leafie. Ten leaf też fajnie byłoby zmaksymalizować, aczkolwiek no nie mamy za bardzo miejsca. Torweb kolejny. Uła. Za 8. No patrz pan, teraz to ja się muszę mocno zastanowić. Mamy 4 tury. Kurde, jeden golda brakuje. Może ten Wellstone faktycznie? Dobra, sprzedam go. Zróbmy tak. Można nawet coś takiego zrobić. Pyk. Heart container jakoś tu włożyć. Jakbyśmy to przełożyli tu, to dali tu. To jakaś opcja jest na to. Dobra, no zobaczmy. Zarezerwujmy sobie to też. Tylko że no nic. Stracimy jedną turę, bo wydaje mi się, że my na tyle mało mamy tej staminy, że po prostu no nie ma szans wygrać tej rozgrywki. Chociaż mogę się mylić. Bo naprawdę, jaki krycik tu siadł. Dobra, nieważne, ja gadam głupoty, nie słuchajcie mnie. W żadnym wypadku, proszę mnie nie słuchać. Totalne oro jest zrobione. Panie kolego. Dobrze. Bardzo mi się to podoba. Niezmiernie jestem uradowany. No i co? Kolejne heart containery. Jak najbardziej, jak najczęściej, jak najwięcej. Zapraszam. No i to naprawdę brzmi dobrze. Zobaczymy, ile jest kryta, ile dokładnie mamy lucka, bo tego lucka przydałoby się też gdzieś tam dorzucić. Lucka mamy 3 i to nam daje 30, jest 50% szans na kryta, więc to nie jest jakiś turbo słaby procent. Prawda, my staminy to w ogóle nie mamy. Jak tak teraz widzę. Nad tym trzeba byłoby się skupić. Prawda, my tak krytujemy, tak się healujemy, że nie jest to nam aż tak potrzebne, aczkolwiek i tak bym spróbował gdzieś poszukać tej staminy. Czyli Platinum kolejny. Nie no, Jinx tutaj.
Nie bardzo. Z miejsca. No ja nie ma sensu chyba przyspieszać jeszcze dodatkowo. Jakaś staminka. Jest stamina sack w teorii. No stamina sack zawsze, zawsze okej, prawda? To zawsze jednak ta dodatkowa stamina. Jest Heroic Pota. Tak samo tutaj. Lucka też dodatkowego weźmiemy na pewno. Bo im więcej lucka, tym lepiej. Okej. No to wygląda sensownie na następną turę. Tą fajnie jakby się nam udało wygrać. Jeżeli przeciwnik nie będzie nam ściągał za bardzo tego wampirizmu, to wydaje mi się, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby to wygrać po prostu. Najprościej rzecz ujmując. Co prawda my tej staminy nie mamy w ogóle. No jest problem gigantyczny z tą staminą. Kurczę, no nie spodziewałem się, że aż tak będzie to zużywało tutaj tej staminki. No ale dobrze. Wlatujemy ze staminą. To sobie dorzucamy kolejny ten. Kolejny luck, jak najbardziej. Blood Amulet kolejny. Czy po prostu. To jest ostatnia tura, więc to nam nie jest potrzebne. Czy kolejny Acorn? Bo to będzie jeszcze zwiększona szansa na kryta. To nie jest głupie. Tak mi się zdaje. Zdaje, wydaje. O, jeszcze odwrotnie trzeba dać. Heroic Potę. Mhm. No nic, zobaczmy, jak to nam wyjdzie tutaj. O Jezu, na co my trafiliśmy. Nie widzę tego. Nie widzę, żebyśmy to wygrali. Nie mamy jak tego colda się pozbyć. No. Ajajaj. No unlucky, unlucky, że trafiliśmy akurat na takiego przeciwnika. Bo ten build naprawdę jest dobry, to trzeba przyznać. No 100% szans na kryta. Tylko ten cold nas akurat teraz zajechał. No niefortunnie muszę przyznać, niefortunnie, ale naprawdę przyjemny buildzik, polecam każdemu. No i co? I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapę w górę, komentarz, jakąś subskrypcję, jeżeli wam się oczywiście podoba. My się widzimy w kolejnych odcinkach z BackPack Battles. Trzymajcie się. Hej, hej.